Dzień dobry, kobito. Witam w mojej oazie spokoju. Mhm. Czeka nas indywidualna sesja. Mhm. I będziemy się wspólnie relaksować. Ja sprawdzę twoje czakrencje, czy są dobrze energią naładowane. Mhm. Zbadamy każdą czakrę od stóp po głowie. I um, zapalimy sobie świecę i nie tylko świecę, nie tylko świecę zapalimy. <laughs> Ja może nie, bo ja już uprzednio dwadzieścia wypaliłem. dwadzieścia kilogramów. A, więc może um, tylko pani by się przydało, bo widzę, że pani jest bardzo nerwową babą. O, widać to, widać to. Czuję energię, ale też rysy twarzy, takie twarde, ostre. Ze stresu, ze stresu. To się wszystko odbija na ciele, na twarzy. Myślę, że musimy wykonać jogę twarzy w pani przypadku, żeby pani skórę zrelaksować i odprężyć. Dobrze, dobrze. Mm, dobrze. Teraz mhm, przejdziemy sobie na początek do, te, do um, zapalenia świecy, żeby stworzyć odpowiednią atmosferę. Mhm. Gdzie to jest przełącznik? Mm. Tak właściwie nie wiem, jak to włączyć. To może zapalimy bardziej standardową świecz świeczunię. Mhm. Proszę. Jak knocik pięknie płonie. Mhm. Mhm. Tutaj to umiejscowimy. I wezmę teraz specjalny kamień. Tą stroną powinien być, który pomoże mi wyczuć pani wibrację. Dobrze, zacznijmy od dołu. Proszę się nie ruszać, żeby nie zaburzać pola energetycznego. Mhm. Mm, czuję, że wibruje.
Ale nie od dobrej energii, tylko od, od, od złej, bardzo złej energii, kobieto. Dużo stresów było. No niech pani spojrzy na moją dłoń, co się dzieje. Czakra serca, tutaj, tutaj szczególnie czakra serca wymaga pracy. Oj, ta czakra serca jest bardzo spięta i bardzo brzydka energia wibruje nam z tej czakry. Niech pani spojrzy, co się ze mną dzieje teraz. Dobrze, idziemy wyżej. No, czakra gardła też nie najlepiej. Trzecie oko w ogóle sklejone, nieotworzone. I na górze też. O. Nie, nie, aż ten kamień nie chce się uspokoić teraz. No bardzo, bardzo dobrze. Niech sobie pani zapali coś. Mhm. Miała kiedyś pani kontakt z zielem? Proszę bardzo, niech pani sobie zwinie blanciora. Tylko potrzebujemy papieru do tego. Niech sobie pani zwinie. E, o, tutaj mamy papier. Tomik poezji można kupić klikając link w opisie. Tajemnica drzewa mirtowego, mój tomik poezji. No, taki mam papier. Ewentualnie jeszcze taki drugi. Homo Demens, też mój tomik poezji, też można go kupić. Można wygooglać. No, można sobie wybrać, taki będzie blancior. Jak sobie pani wybierze. Mhm, proszę sobie zwinąć dokładnie, trochę dać, pozwijać, prawda? No. I będzie dobrze. Mhm. Dobrze. Udało się? Udało się? No to pięknie. To teraz pani go zapalę. Proszę mi go, proszę do, proszę do buzi dać. Tak się trzyma, tak, ja. I zaciągaj się, babo, zaciągaj się. Mhm, mhm. Pięknie. Udało się? No, zaraz powinno być lepiej. Ja wiem, że dusi, dusi za pierwszym razem, ale zaraz będzie gites. I teraz tak, joga twarzy. Pani ma tę twarz taką spiętą. To pierwsze ćwiczenie, proszę chwycić jednym palcem za jeden kącik ust i drugim palcem za drugi kącik ust i naciągamy z całej siły. Na wdechu rozluźniamy, a na wydechu ciągniemy jak się da. Jeszcze raz wdech, wydech. Wiem, że, że poleci. Ojej.
Chyba sobie rozerwałem buzię. Może boleć? Ale pani idzie to bardzo dobrze. Mhm. Teraz niech pani weźmie sobie pięść i spróbuje wsadzić do buzi. Kiedyś byłem rozciągnięty, to umiałem całą piąst, piąstkę aż po brzegów umiałem sobie um, wsadzić, ale teraz nie potrafię, bo nie jestem tak rozciągnięty jak kiedyś. Niech pani spróbuje. Mhm. Mhm. I druga dłoń. Zawsze na dwie strony. Oho. No pani, pani sobie o dziwo lepiej z tym poradziła. Dobrze. Teraz prosiłbym, niech pani chwyci sobie nos tutaj, za skrzydełka nosa z jednej i z drugiej strony i ciągniemy w górę. Ciągniemy w górę. Właśnie dużo napięcia się gromadzi w nasadzie nosa. Więc w taki sposób możemy troszkę ten nos poluźnić. Dobrze. Teraz tak samo tylko w dół. Teraz w dół ciągniemy. Chcemy zbliżyć nos, nos do warg, jak najbardziej się da. I wargi ciągną w górę jednocześnie. Mhm. Mhm. Jeśli nieżyt nosa wypłynie w trakcie ćwiczenia, jest to całkowicie normalne. Tak się zdarza, tak jest, ja nie oceniam. Joga zabrania mi oceniać. Jestem jogi, joginem, joginem i joga zabrania mi oceniać. Dobrze, a jak tam pani smakuje? Ziele, ziele, dobrze się tam dzieje z zielem, nie? Dobrze, super. Dobrze, teraz uszy, uszy masujemy. Delikatnie, a teraz ciągniemy, uwaga, wdech i na wydechu odciągamy na stronę, tak. Mhm. Możemy wykonać też taki ruch barkami, tak jak ja, to jeszcze bardziej wzmocni ćwiczenie. Mhm. Ciągniemy. Dokładnie. Też widzę, że ma pani dużo napięcia w rzęsach, więc teraz tak proszę chwycić się za, za rzęsy i w górę ciągniemy, w górę. Tak, nie za mocno, żeby nie oderwać od powieki. To jest doskonałe ćwiczenie na spięte rzęsy. Mhm. Tak samo z dolnymi rzęsami. Tym razem ciągniemy w dół. Dobrze. Aha, pięknie. Mhm. A teraz ćwiczenie, które pomoże ujędrnić mięśnie twarzy. Proszę wziąć sobie dłoń. Tak. I zapodać sobie liścia. I tak na każdą stronę po pięć razy. Mhm, ale mocniej. Dokładnie. W taki sposób. Właśnie tak. Właśnie tak mocno, tak mocno trzeba. Mhm. Tak, właśnie tak. Dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze, o. Spokojnie, spokojnie. Ojejku, pani krew poleciała. Panią w nos uderzyłem. Już przetrę, już przetrę, już przetrę. Przepraszam. Mhm, mhm. Przepraszam. Nie chciałem tak mocno. Może wystarczy tej jogi twarzy. Może teraz przejdziemy do jakiejś głębszej relaksacji. Dobrze. No teraz proszę wziąć głęboki wdech. Wydech. Zamykamy oczy. Zamykamy oczy. O niczym nie myślimy, o niczym teraz nie myślimy. Czuje pani ciepło? Mhm, ja też czuję bardzo dużo ciepła. Wręcz pali. Co się dzieje? Jezu, oj, świeczka się przewróciła i ojejku, chyba mamy zagrożenie pożarowe. <laughs> Spokojnie. Zaraz osiągniemy nirwanę, proszę pani. <laughs>